A w dzisiejszej szopce dla reportera kwintesencja Polski w dwie minuty. Posłuchajcie, tylko najpierw dostałem na TikToku bana na tydzień, więc ze swoimi filmami chcę się przenieść na YouTube. Więc bardzo was proszę o rekord lajków i komentarzy pod tym filmem i suba na profilu. Niech się niesie. Zaczynamy. W sprawie dla reportera był facet, którego żona oskarża o gwałt małżeński. A warto powiedzieć nowym widzom, że sprawa dla reportera to jest przecież poważny program. Jaworowicz tak opisuje tego chłopa.
Dzikie zwierzę, tygrys i piewca Kamasutry.
I chłop zaczyna opowiadać, jak to było, a jego brat obok gra na akordeonie na tle dywanu z Matki Boskiej przywieszonego na ścianie. Przysięgam, ja tego nie zmontowałem. Jaworowicz czyta z dokumentów, o co żona tego chłopa oskarża.
Wyśmiewał, że nie zna technik Kamasutry. Zmuszał do obcowania.
I wjeżdża ojciec tego chłopa z poważnymi dowodami na niewinność syna.
Wszystko jest zmyślone. Wiem, bo ja dziecko swoje znam.
Potem na grubo wjeżdża matka tego chłopa z argumentem nie do przebicia.
Wszystkich troje, co miałam, wychowałam dobrze.
No chłopaki jak chłop
W kościele ministranty.
No w sumie to już nie ma co ustalać. Wiadomo, że jak ministrantem był, to niewinny. No kurwa, i to jest na poważnie. I teraz tak, z jednej strony ten chłop opowiada o poważnych oskarżeniach ze strony żony. Płacze, że dzieci nie widzi. A po chwili gra na perkusji, a jego brat nadal na akordeonie. Sąsiadka też podaje argument na niewinność tego chłopa.
Nie wyobrażam sobie gwałtu bez wrzasku, bez pisku.
Druga sąsiadka również mówi, że on jest niewinny, bo to po prostu...
Się widzi po wyglądzie chłopa.
Co to kurwa są za argumenty w ogóle? Wracamy do studia. I teraz tak, jak się nie wie, kto w danym sporze ma rację, to się pyta najpopularniejszego polskiego adwokata. Piotrunia Kaszewiak. Piotrunia, kto ma rację?
Nie wiem.
To żeś kurwa pomógł, ale mecenas Kaszewiak ma rację, bo ani jedna strona, ani druga nie przedstawiają żadnych poważnych argumentów. Kaszewiak jeszcze mówi, że z jednej strony widać, że ten chłop kochał żonę, bo...
Miał pan zanotowaną żonę jako pusie.
Kurwa Piotrek. Ale z drugiej strony pisał jej na przykład...
Otwórz K, idę po siekier- siekierę, masz trzy minuty.
I tu na chwilę stop. Ja to bym chciał, żeby ktoś na mnie tak patrzył, jak mecenas Kuna na mecenasa Kaszewiaka, gdy ten wyciąga dokumenty.
Do pusi. Pisze się otwórz K.
dopuści.
A Kaszewiak ma żonę. Lecimy dalej. Tutaj chłop przeżywa tragedię, a tutaj jego sąsiadka uznała, że to jest spoko moment, żeby rozdać wszystkim oscypki własnej roboty. Ja tego nie montuję. Lecimy dalej. Potem była sprawa ludzi poszkodowanych przez bank. Na koniec była sprawa niepełnosprawnej dziewczyny. Więc jak się kończy program? Ano zbijaniem łokieta i piosenką Natalii Oreiro.